Dzień dobry. Wiadomości czwartek dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku. Do Sylwestra zostaje, zostało dwieście pięćdziesiąt sześć dni. Witają Państwa Wiktoria Kacperek oraz Anna Sąkalska. Dzisiaj mamy Światowy Dzień Ziemi. Po raz pierwszy Dzień Ziemi obchodzono w Stanach Zjednoczonych dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Ludzie chcieli wyrazić protest przeciwko dalszemu niszczeniu otaczającego ich świata.
Moja planeta jest całkiem nie z tej ziemi. Moja planeta nie ma zery. Moja planeta jest planeta pana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. Moja planeta nie spadła tu z księżyca. Moja planeta to tajemnica. Moja planeta dla mnie najbardziej znana. Moja
Człowiek, a nie jakiś scyzoryk.
Spokojnie, tylko się tak do niego nie przywiązuj. Widziałeś to, że można by nim wycinać gałęzie, prawie jak mieczem.
Zobaczmy, jak się sprawuje. Może pozostawimy po sobie jakąś pamiątkę.
Najlepiej będzie wziąć dzisiejszą datę i nasze inicjały. Po wielu latach się spotkamy i powspominamy.
Chyba własną głupotę.
Ty, ktoś jest.
Nie zgrywaj się, myślisz, że uwierzysz duchy, daj ten nóż.
Ani kroku dalej, łobuzie.
Co to jest? Drzewo gada? Przecież ja oszalałem.
Chyba jednego szalał. Z nosem na drzewo. Jak jesteś taki mądry, to wytnij napis na tym swoim bezmyślnym szale. Proponuję napis: jestem głupi, więc mogę robić co chcę. Na pewno będzie pasowało.
Paweł, to nie śmieszne, uciekajmy.
Chwileczkę, młodzieńcu. Dokąd tam tak śpieszno? Myślałem, że chcecie pobyć trochę z przyrodą. I co się z tymi ludźmi porobiło? Wszystko to tylko słowa. A co my tu mamy? Dwóch osobników z nożem, którzy do wszystkiego są zdolni. Zaczyna się od okaleczenia jednego drzewa, a na czym się kończy? Trzeba skutecznie ukarać.
Ale my nie chcieliśmy zrobić niczego złego, tak wszyscy robią.
No nie, trzymajcie mnie, bo zaraz oplotę go moimi gałęziami.
Czy ty zdajesz sobie sprawę z tego, co by się stało, gdyby każdy robił co chce?
Wyobraź sobie, że za kilkadziesiąt lat nie będzie lasów, parków, wokół tylko asfalt i sztuczne tworzywo. Skażone rzeki, kwaśne deszcze, dziury ozonowe.
Do domu nie naprzykrza się nikomu, stąpa cicho, eko buta, eko radia cicho słucha, eko człowiek, eko domu, nie naprzykrza się nikomu.
Przestraszyło. Wrzasku duch nad rzeką jakiś potwór robi
I co z tego wyniknęło? Rzecz to wielce niesłychana, bo z otworu na świat cały brudy straszne wyleciały. Dym się wkoło podniósł z niego gaz trujący.
To nie wszystko, moi mili, raz ten potwór, nie wiem kto to był, samochód nas zastosował. Chciał mieć czysty swój garnuszek, lśniący i pachnący cały. Drugie wody z rzeki na niego się lały, a do rzeki jak sądzicie?
Co? Mówcie dalej. Szampony, ropa nieznana mi piana, która wszystkie ryby pochłania.
Pochłania, co pani mówi?
Były ryby już ich nie ma. Utopione jeszcze trzeba. Kto przeleci raz tamtędy, staje się od razu drętwy. Wpadł matki podstępnej piany i odtąd jego los jest nieznany.
To są jednak straszne rzeczy, nigdy tego nie widziałam. Lecz od ptaków raz słyszałam o naradzie w Srebrnym Lesie.
Nad czym radzono? Kto to wszystko robi? Kto wylewa brudy w rzece?
Kto to wszystko robi, wiecie?
Człowiek, najmądrzejsza istota na świecie.
To są rzeczy niesłychane.
Trzeba nam czystej Wisły, mały przyjacielu. Przecież każdy mądry dzieciak nie od dzisiaj wie to dobrze, że naprawdę w czystych rzekach żyją gdzieś rodziny dobrze. Bóbr ma zęby ostre bardzo i na rzekach robi same, lecz się gniewa, lecz się gniewa. Kiedy śmieci prosto wody wyrzucamy i choć minęły dawno czasy, najgornica na Wawelu, to do szczęścia tylko trzeba nam czystej Wisły, mały przyjacielu. To do szczęścia tylko trzeba nam czystej Wisły, mały przyjacielu.
A w koszyku smakołyków całą noc. Patrzę sobie dookoła, jak to pięknie serce woła, a duszyczka moja mała śpiewać ciągle chce. Ale co to? Czy ja śnię? Co tu leży? Jejku, fe! Jakie śmieci, jakiś papier, stary bór, w słoiku sześć. Kto to zrobił? Kto tam? Hej, ktoś ty! Czekaj, no i tak cię dogonię. Halo, czy ktoś tu mieszka? Hej, hej!
My tu mieszkamy.
My to znaczy kto?
My to znaczy siedmiu krasnoludków.
A skąd wzięliście się w tym lesie? To przecież nie ta bajka. No ale chyba królowa bajek przeniosła nas tu za karę.
Powiedziała, że nam się coś w głowach pomieszało. I że może w tej bajce wilk albo zielony kapturek nas rozumu nauczy.
A ty kto jesteś? No właśnie, to ja jestem. A gdzie królewna Śnieżka? No cóż, przyszła do nas, ale tylko dwa dni posiedziała i powiedziała: coś mi tutaj nie pasuje, miało być zupełnie inaczej. Nie spodobało jej się, czy jak?
W ogóle ciągle narzekała.
Jak tu nieładnie pachnie, pościel brudna, bieżącej wody nie ma.
No i wysłała do... No i wysłała maila do królewica, żeby ją zabrał. Przyjechał i zabrał.
Nawet jabłka nie zdążyła zjeść. No i wtedy królowa bajek, jak nas tu przeniosła, powiedziała:
Tak nie może być, musicie się zmienić, a zielony kapturek wam w tym pomoże.
Czy wy zawsze tak mieszkaliście? Przecież to niedopuszczalne, niehigieniczne, nieekologiczne i w ogóle nie.
Nam też się zdaje, że coś tu nie tak, ale nie możemy się w tym wszystkim połapać. Dawniej nikt nie miał do nas zastrzeżeń.
Mieszkaliśmy sobie, jak w bajce piszą, królewna Śnieżka była i wszystko było jak należy. A potem nagle zaczęło coś nam się chyba mieszać.
Poczekajcie, wezmę laptopa i zaraz wszystko sprawdzimy. Problem. Przeniesienie z innej bajki. Tytuł: Królewna Śnieżka i siedmiu krasnoludów.
Przez zieleń.
Co potrafisz?
Bardzo wiele.
A na przykład?
Krzyczę, śmiecę.
Co myć lubisz?
Auto w rzece.
Co zapruszasz?
Ogień w lesie.
Co z tym wrogiem?
Krzyk pod drzewem.
Komu szkodzisz?
Sobie wszystkim.
Gdzie masz rozum?
Tego nie wiem.
Więcej ziemi
I wszyscy na niej szczęśliwi będziemy.
Rozmawiają wciąż uczeni, jakby świat na lepszy zmienić. Biją przeto wciąż na alarm, by już więcej nie pozwalać rzek zatruwać, trzebić lasów, niszczyć gleby i śmieci.
Zbierzmy śmieci do kupy i chodźmy na zakupy. Butelki w sklepie sprzedamy, a pieniądze na zabawki wydamy. Proszę, proszę, co tu mamy? Plastik i puszkę i jakieś reklamy. Szklaną butelkę, pojemnik po soku, za mały sweterek i gazetę sprzed roku. Co z tym zrobimy? Gdzie wyrzucimy?
Dobrze pamiętamy, do którego pojemnika jakie śmieci wrzucamy. Rytm muzyki z radia Eski trafiaj żółty, zielony, niebieski.
Plastik wrzucaj do żółtego, będą z niego nowe klocki Lego.
Do zielonego wrzucaj szkła, będą w nich opakowania na słodkie powidła.
Do niebieskiego papierowe odpady, książek zwiększą się nakłady. Dorośli, młodzież i dzieci sortują swoje śmieci. Niech to się stanie nawykiem, bądź przyrody ratownikiem.
Chociaż mamy mało lat, to już dbamy o nasz świat.
Proszę Państwa, coraz cieplej. Temperatura w ciągu dnia wzrośnie do trzynastu stopni Celsjusza, ale w nocy będzie nadal chłodno. Na wschodzie Polski wiosenne deszcze, a na południu miota jeszcze śnieg z deszczem. Z zachodu wiać będzie ciepły wiatr, miejscami niebo przyjaśni się i zza chmur wyjdzie słońce.
Proszę jednak pamiętać, że kwiecień, plecień, bo przeplata. Trochę zimy, trochę lata. I może płatać figle. Nie pozbywajmy się zatem zbyt wcześnie ciepłych butów i kurtek. Mogą się niespodziewanie przydać.
Dziś znajdziesz szlak, jeszcze ludzie słowa. Niechaj zawsze będzie tak, niechaj zawsze będzie tak, będzie tak, będzie tak, jak było. Zostawcie nam czysty świat, zostawcie zielony las, wśród morza zapach traw, niech zawsze cieszy nas. Zostawcie nam czysty świat, zostawcie nam czysty świat, zostawcie nieba blask, zostawcie powietrza smak.